Siema, witam.
Dzień dobry.
Jest i Kamil. Oczywiście po długiej przerwie znowu się spotykamy na rybkach. Mam nadzieję, że już teraz to będzie norma. Cel dzisiaj szczupak, okoń i mam nadzieję, że sandacz. Jesteśmy na starej miejscówce. Może pojedziemy w drugie miejsce, zobaczymy. Najpierw chcemy sprawdzić tutaj, co się dzieje. Jak będą rybki współpracowały z nami, no to będzie super. I będzie co pokazać na materiale. A więc do finału.
Dzieła. Do dzieła.
<laughs> Sandał. Mały sandałek. <laughs> Się przedzieramy przez krzakocie do drugiej miejscówki. Mamy dzieło bobra. Bobera. Proszę. Co my tu mamy? Szczupal? Szczupak. O, ja niewielki, ale jest. No tak. Okej, lecimy teraz na drugą miejscówkę. Yy, tutaj wyniki no fajne, fajne. Parę sandaczy wpadło. Yy, szczupaczek. Zobaczymy, co tam będzie na drugim miejscu. Okej, narty. Się, ale zszedł mi znowu, kurwa. Nie wiem, co to było.
Pierdolona. Pięknie. No.
Na, na szczupaczek.
Szczupaczek.
Za dwa złote, kurwa, gumka.
Haha, za dwa zł- za dwa złote guma i szczupaki w Norwegii uwielbiają takie gumy. Może zejdź tam, Kamil, na dół, co?
Dam radę?
Jesteś zadowolony?
No, kurwa.
<laughs> Nie. Więc mamy pierwszego szczupaka wyprawy.
Gdzie on tu kurwa się schował?
Cień. Dobra. No.
Taki mały średniaczek, kurde.
<laughs>
O.
Ale skubał, skubał i wyskubał, powiem ci, wiesz? Piękny okonik. A więc y, kończymy dzisiejsze wędkowanie. Kamil po prostu... O, masakra. Ile Kamil sandaczy?
Nie wiem, z siedem?
Siedem sandaczy, szczupak i okoń?
I okoń też.
I okoń. Ja szczupaka i okonia i jeden okoń mi zszedł. Jednak gumy były dzisiaj lepsze niż blachy. No i co? No fajnie było. Miło. Połapaliśmy i chyba za tydzień się widzimy z powrotem.
Pewnie, że tak.
Dobra, hej!